Cześć, tutaj Bartek 5017 i witam was w 15 odcinku z Zagrajmy w Spartan. Właściwie w Gates of Troy, ale mniejsza z tym. Po bardzo, bardzo, bardzo długiej mojej nieobecności na YouTubach w końcu powracam. Mam nadzieję, że odbierzecie mój powrót pozytywnie i będzie więcej, nie wiem, wyświetleń i tak dalej. W ostatnim odcinku córka kuzynki chyba do mnie przyszła i na tym zakończyliśmy. Później strasznie mi się komp psuł i tak dalej. Był teraz właśnie, dałem go do naprawy.
Stitaesa.
Profesjonalny youtuber zmniejsza głośność muzyki, raczej gry na materiale, subcio.
Dispostaesa.
No <laughs> to wam się zwierzam, że mój komputer nie jest zbyt dobrym komputerem, ale dosyć dobrze tam mu się działało.
Stitaesa.
A z powodu tego, że pewnego dnia po prostu przy włączonym komputerze dawałem wtyczkę ze słuchawek i tam mikrofonu dawałem do złącza. Końcówka się naelektryzowała i wywaliło mi kompa. I porobiły się błędy na dysku moim twardym. Teraz dzięki temu mam już nauczkę, że przy włączonym komputerze nigdy nie dawać wtyczki z tyłu, bo możesz wypieprzyć swój komputer. I to jest straszne.
Desi peresesa.
Okej, jak widzę, Patrai mamy zdobyte, mamy dwóch Spartanów, to dobrze.
Dispostaesa.
Wymienię ich na dwóch Astynomii, a nimi pójdę już na Kylenę, żeby mieć cały zachód pod swoją kontrolę.
Stitaesa. Enimole.
Focjanie. O, teraz trochę dyplomacji. Zactianie nas lubią, ale jeszcze nie chcą się zwasalizować. Okej. Ateńczycy też nic. Jący Cykladejczycy, to sobie poczeka. O Lokrowie to bym chciał. Negocjuj i Soleteja. Focjanie, gdzie to małe państwo jest? Aha, koło Ateńczyków, więc te... Nie tak z grubej rury. Subsydiuj wizytę kulturalną. Może coś to zmieni. I Asylię dla kupców. Dla Rodyjczyków. Okej, idź dalej.
Ameso.
Astynomia, wracaj.
Stitaesa. Ahini.
Chyba wszędzie mam przynajmniej po dwóch. Nie, tutaj nie mam.
Wsparcie nie mam. Muszę tutaj dać przynajmniej jeden oddział Spartanów, to niech tam nie będzie chciał wchodzić, bo za mocni. Coś tam jeszcze było. Sparta, Megapolis, Gytejon, Kytera, Messena.
Stis prostajesi.
Tu mamy dwóch hoplitów. Zostawimy sobie ich.
Stis titajesis.
Oddajmy turę. I co? A, nie udało się wizyty kulturalnej zaaranżować, więc ufundujemy świątynię. Ty idź ciągle tu, astynomia.
Eginen εντολή. Γηταγές. Λαγίνη.
Wracaj sobie do domku. Chciałbym zdobyć srebro. Ateńczycy jeszcze nie zdobyli srebra. Torikos jeszcze nie zdobyli. To idealny moment, żeby zaatakować ich. Znaczy nie ich, tylko żeby odbić to Torikos. Tam nie powinno być za bardzo nawet mocnych tych, więc hoplitów jeszcze jednych, bo to jest bardzo cenne. I dwa astynomie, żeby później był garnizonem.
Stis prostajesi. Eginen εντολή.
Kylene, idź tam.
Γηταγές.
Ty wracaj tu.
Αμέσως.
Nie, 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 nie chciałem tak. Pyk, pyk, pyk. Jeszcze jedna tura. Dyplomacja, dyplomacja. Wszystko dobrze się udało.
Στις υπηρεσίες σας.
A nie, nie. Astynomia będzie jako garnizon.
Κοιτάξτε.
Okej. Jeszcze tutaj chyba zrobię prodromoi, oszczepników i astynomię. Co mnie to? Jestem bogaty. Świątynia. Badania. Jak tutaj idą badania? 11 tur do kwatery głównej ligi. Dobrze. Bardzo dobrze.
Στις υπηρεσίες εντολή.
Jeśli ją mają. Zapewne Ateńczycy mają, więc nie dostanę. Wygram to. Dwukrotność barbarzyńców, ale nie mają szans z ciężką piechotą na takim terenie, na pustym terenie. Jak widzicie, ja od razu chyba dam szarż. Aha, dałem szarżę, raczej nie dałem szarży, tylko dałem dałem szybko, żeby tam przewinęło nam całą bitwę i zlamiłem trochę. Ale wygraliśmy chyba kosztem dwóch, trzech żołnierzy. Nie wiem, przy szarży po prostu jeden zabił się o własną włócznię, a dwóch innych zabiło się potykając się o tego gościa, który tam tą włócznię wbił.
Γηταγές.
Ιταγέ. Με την εντολή.
Ty wracaj. Sparta będzie naszym takim fajną twierdzą. Zacetianie, jakbym chciał was zwasalizować, to by było subcio. Jakbyście się dali zwasalizować, ale się nie da. O, ufunduj posąg, to będzie dobre. Ozoliscy Lokrowie. O, zwerbuj filozofa. Nie, nie, nie. Jeśli jest opuści, wzrośnie. A. Sojusz przez małżeństwo w oceanie. Co tutaj? Ufunduj też posąg. Rodejczycy. Nie zatruj konie, tylko Asylia. Tak.
Τις υπηρεσίες σας.
I Spartanie tam. Wybieg dla koni w Kynę.
Εντάξει.
A właśnie, trzeba trochę rozbudowywać. Mantinea na dużą wioskę. Ile mamy? Mamy pokaźną sumę. Co ja bym chciał? Ja się będę przygotowywał na front ateński. Więc muszę rozbudować Korynt na pewno. Na małą wioskę. I Argos. To będzie później. Albo w Prasai. Tutaj mogę tylko moją kawalerię, którą i tak mam niezbyt dobrą.
Ιταγέ.
No wiem, że samouczek i tak dalej. Dyplomacja nam dobrze idzie.
Αμέσως.
Okej. Uda się chyba... Nie, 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 nie. Jaki ty jesteś? Dwie gwiazdki. To chyba powinien negocjować pokój. Powinno... Aj! Aj, zlamiłem. Mógłbym mieć już jutro. Trzeba... Nie szybko tego nie wolno robić. Jąscy ozoliscy. Tutaj się nie zrobiło. Skończyło. A, fundujemy posąg, co tam? O, Jący Cykladyjczycy ufundowali się im posąg 87. Wasalizacja. Jest.
Εντάξει.
To chyba podzielę później z dwóch Spartanów zabiorę. Nie, nie, nie. Hoplitę i astynomię walnę tutaj, żeby trochę tam wzmocniła moje nowe garnizony, które będą.
Με την εντολή.
Torikos nam zapewni srebro. Na razie żywności nie mamy problemu. Udało się. Udało się zwasalizować. Mamy o tyle lepszą pozycję.
Εντάξει.
Powolutku dostajemy się na Cyklady. Powolutku, powolutku. Oczywiście koszary. Co tutaj mamy? Terę. Ech, niezbyt, niezbyt dobrze. Zakład ceglarski, dużo cegieł będziemy mieć. I tutaj Delos. Co tutaj mamy? Lekką piechotę. Może być. Nie będę musiał... Znaczy nie będę jej chyba rozwalał.
Nie mamy gospodarstwa, ale możemy ulepszyć. Czy kwatery generalskie? Chyba wam pokazywałem już tego gościa na koniu. Nie pamiętam. Zdecydowanie już nie pamiętam. Za dużo czasu już minęło. O, tutaj będzie taki ogólnie wojskowy, bo muszę spokojnie pokonać tych tam. A Torikos w pierwszej turze już będzie nasze. Tutaj fundujemy posągi. Rodejczycy. Tutaj możemy, nie wiem, kupić miedź. I tak mam jej dużo, ale co tam? O, Focjanie przybyli, Focjanie. Udało się wszystkim ufundować posągi. Spokojnie to wygramy. Okej. Hoplici to tam są jacyś marna armia, to nawet nie wiem. Oczywiście to wymienimy. Pyk. Albo poczekamy tutaj. Długi postój, start. Okej. Ruszyliście na mnie? Ruszyliście. Spokojnie. Spokojnie. Nie śpieszcie się. Atakujcie mnie tam. Chyba już szarżować trzeba. Szarża. Nasza astynomia i Spartanie, jeden oddział Spartan zaatakował już znacznie liczebniejszą armię, znaczniejsze siły nieprzyjaciela, ale wbiliśmy się mu w skrzydło, po prostu zabraliśmy go w trójkąt. Jeszcze tutaj by mogła być, to byłby idealny trójkąt. Astynomia już się całkowicie poddała, oszczepnicy spokojnie wybijani. Zwycięstwo. Zdobyliśmy doświadczenie. Aha, oni. A, bo ich zniszczono, jeszcze zdobyli doświadczenie za to, że ich zabito. Proste. Straciliśmy tylko 4 Spartanów, 8 Astynomczyków i jednego Spartana. Czyli 5 Spartanów i 8 Astynomczyków. Zdobyliśmy dużo doświadczenia.
Desi pereces.
Jestem ciekawy, czy można tutaj, nie wiem, co to jest 4, 1. Ech. Poszukiwacze srebra od razu. Teraz mam
Itaye.
ustawiony dochód.
Jestem ustawiony w sprawie srebra i mogę spokojnie proste gospodarstwa już robić. Świątynia, żeby byli zadowoleni. Świątynia też. A świątynię pobudujmy. Jesteśmy bardzo religijni. O, żeby więcej miedzi. O, gospodarstwo Knossos, tak? Może być. Mamy jakąś armię w Knossos, bo tak by było tak z dupy. Trochę byśmy sfailili, że tak powiem. Jakby nas zaatakowali. To by było na serio niefajne. Barbarzyńcy jakby nas zaatakowali i nam zabrali wszystko. Kejtor, co tutaj mamy? Drwala, Petrai, tutaj nic się nie buduje. Więc obóz. Tu będzie później na północ. Kylene. Jeszcze nic. Elida. A właśnie, po co ja tak robię? O, tutaj mamy dużo ludzi. Tutaj nic, nic, nic. Tutaj coś było? Nie. Nic, nic. Nic. Nic, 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 nic. A co mnie to? Na razie mamy dosyć dobrze. Mój dyplomata wraca. Jeszcze Diopeties. Diopeties. Super. Horda barbarzyńców jeszcze tam spokojnie panuje nad nimi. Co tutaj jest? Jest coś? Ozoliscy Rokrowie. Proksena, Proksenasa, Focjanie. Jakby dało się ufundować. Negocjuj pokój, a może być. Jeju, komar mi tu lata strasznie. Ech. I długoterminowa ambasada. Pyk. I natura. Koniec badań. Duża świątynia i gildia zabójców, bo chyba nie mamy. Co jeszcze nam zostało? Później będziemy mogli mieć kow albo koń trojański. Oczywiście w stolicy. Aha, nie mogę rozbudowywać. Subcio. Małe miasto. Cegieł 700, więc będę oszczędzał na miasto, bo Sparta musi się spokojnie budować. Pyk. 700. Koniec budowy, wiadomo. Małe miasto. Ja. Rozwijamy się dosyć, dosyć szybko. Za szybko. I na razie jeszcze jest dosyć dobrze z czasem. Jeszcze tutaj Korynt. A, chciałem tam Chciałem tutaj chyba robić, nie wiem, następny ten obóz wojskowy, ale czy mi potrzebne? Okej. Koryncie, małe gospodarstwo, masz być samowystarczalną tą. I tutaj mogę tarantów tylko robić. Argos, nic. Tegeja, tutaj mam Spartanów. Więc małe gospodarstwo. Wbijać się już w Ateńczyków? Ja bym się wbił teraz w Aktejczyków, bo mają jedno miasto. I chyba tak zrobię. Z trzy oddziały Spartanów powinny sobie dać radę.
Στις υπηρεσίες, εντάξει.
Coś tam z trzema oddziałami astronomii, chyba jednym
Εγένεν εντολής.
oddziałem elitarnych hoplitów, ale nie mam pojęcia,
Θα γίνει.
jak to tam jest.
Εγένεν εντολής.
Chyba będzie... Chyba podbijemy chyba ten Epidarius i kończymy na razie ten odcinek.
Αμέσως.
Jeszcze tutaj zwasalizujemy jeszcze Focjan. Ozoliscy, Lokrowie, jeszcze ich nie wasalizujemy. Syneuklesa. Gdzie go chcę dać? Całe Cyklady opanujemy? Gdzie są te Doryjscy Cykladyjczycy? Czy to jest takie małe, że nie da się... Milezjanie. O, oni są potężni. Na pewno się ich nie... O, Samianie. Pyk. Rodyjczycy. Ufunduj posąg. Pyk. Dioptenes. Niech idzie do Akarnian tam ogarniać wszystko. Zacycjanie na razie nic z nami nie chcą. Pyk. Jedna która, dyplomacja, przybył tam. Achtejczycy. Mam kogoś w Achtejczykach? Nie mam. Więc
Εντάξει.
atakujemy. Steruję oczywiście bitwą, żeby nie sfailić. I chyba dam szarżę natychmiastową. Tak. Szarża, start. I tym razem nie sfailować. Szarża. I spokojnie idźcie. Ten sobie tu i czeka, bo wie, że i tak przegra. Moja falanga na niego naciera. Złożona ze Spartan. Po prostu to jest piękne. Wiem, że grafika nie jest zbyt dobra jak na dzisiejsze gry, ale to jest stara gra i musicie to przyznać, że to jest stara gra, ale ma klimacik fajny starożytności.
Elitarni hoplici tutaj próbują coś zrobić, ale widzę, że tutaj uciekają. Wygraliśmy. Bitwa wygrana, dużo doświadczenia. Epidarius nasz. Ceglarze oczywiście, zakład ceglarski, po co? Obóz wojskowy jeszcze jeden. Z ciężką, bo tam będzie dobrze. Ateńczycy na razie nic nie mówią nam, żebyśmy tam nic im nie robili. To zwerbuj filozofa, albo sojusz przez małżeństwo, to będzie dobre. Zacytianie, chyba nie da się sojusz następnego, a da się. Ozolijscy Rokrowie, koniec, Focjanie, wasalizacja. Okej. Zwasalizowaliśmy Focjan, tylko gdzie oni byli? Patrai. Tutaj chcę mieć ciężką piechotę, bo Spartanami wszystko wygrywam. Oni mieli jakieś bulis. Po prostu super armia.
Gitaye.
Obóz wojskowy na pewno. Obowiązkowo. Powolutku odcinek idzie do końca. Chyli się ku końcu. I chyba sojusz przez małżeństwo jeszcze tylko zrobię i... O, Centoraksa nie udało mu się, zacytianie, fail z jego strony. Ateńczycy, sojusz przez małżeństwo. Nie da się zwasalizować Ateńczyków. Nie są tacy marni. A my nie mamy aż takiej pozycji, żebyśmy ich zwasalizowali. Ale Ateńczycy, ci zieloni tutaj mają, nie wiem, kilkanaście tylko miasteczek, o tyle. A ja mam cały Peloponez, całą Kretę i trochę i resztki Cyklad. Aha. I chyba ci dam ulepszoną lekką i też ciężką, jak tam widziałem, chciałem. Torikos zapomniałem. Poszukiwać srebra i Tera. Dajmy dużą wioskę. No to co? To było na tyle. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć. Fuck, nie.